Siedząc w domu podejmujesz decyzję, że będziesz sam. Nikt cię nie odnajdzie w tym domu. Jeżeli ty nie dajesz innym ludziom możliwości do zobaczenia ciebie, do spostrzeżenia, że w ogóle istniejesz, to jak ktoś ma przyjść do twoich drzwi i zapukać? No nie przyjdzie. Będziesz sam. Magia i cudy się nie wydarzają. Cześć, jestem Julia i dzisiaj porozmawiamy o byciu samemu. Nie o samotności, o tym nagrałam już film na tym kanale, ale o byciu samemu. O tym, jak ciężko jest nam znaleźć partnera. O tym, jak ciężko w tym świecie pełnym możliwości znaleźć osobę, która dopełnia nas, z którą możemy budować naszą relację. No właśnie, czemu tak ciężko jest nam znaleźć tą drugą osobę? Pierwsze pytanie, jakie musisz sobie zadać, to czy ty faktycznie szukasz tej osoby? Czy ty poświęcasz czas na szukanie tej osoby? Masz aplikację randkową, piszesz z ludźmi. Okej. I to jest wszystko, co robisz. Masz tę aplikację, może nie masz. Jedno jest pewne. Większość czasu siedzisz i zastanawiasz się, co jest nie tak z tym światem, że ty nie możesz nikogo dla siebie znaleźć. Oczywiście chodzisz tam tylko i wyłącznie dlatego, że musisz, bo to nie jest naturalne dla ciebie, żeby tam wchodzić. Nie czujesz się tam komfortowo. Ci ludzie nie spełniają twoich oczekiwań. A czemu mieliby spełnić? Czy ty, kupując sobie sukienkę albo garnitur, idziesz kupić ją do Biedronki? Czy to tam szukasz jakościowych materiałów lub odświętnych strojów po to, żeby je założyć na pewną okazję? Naprawdę pójdziesz do Biedronki? No to czemu szukasz kogoś do życia dla siebie na Tinderze? To czemu szukasz kogoś, kto ma spełniać twoje oczekiwania i mieć podobne życie jak ty na aplikacji randkowej, skoro ty się nawet tam komfortowo nie czujesz? Tak, znam te przypadki, w których ludzie znaleźli tego idealnego matcha i teraz są ze sobą już parę lat. Tak, są takie przypadki. Ale to jest bardzo mały odsetek ludzi, którzy się tam dopasowali. A teraz jeszcze raz. Czy robisz coś oprócz tej aplikacji randkowej, żeby znaleźć kogoś dla siebie?
Nie robisz. To, że siedzisz w swoim domu i czekasz i zastanawiasz się, kiedy ta miłość nadejdzie, kiedy zapuka do twoich drzwi. Nie zapuka. Nikt cię nie odnajdzie w tym domu. Siedząc w domu podejmujesz decyzję, że będziesz sam. Jeżeli ty nie dajesz innym ludziom możliwości do zobaczenia ciebie, do spostrzeżenia, że w ogóle istniejesz, to jak ktoś ma przyjść do twoich drzwi i zapukać? No nie przyjdzie. Będziesz sam. Magia i cudy się nie wydarzają. Tak bardzo lubimy przeżywać to, że nie możemy nikogo dla siebie znaleźć, że w naszym otoczeniu nikt się jeszcze nie pojawił. Tylko patrząc na to, że mamy tak przeróżne zawody, to niekoniecznie w zawodzie, w którym działamy, jest możliwość, żeby pojawił się ktoś, kogo my potrzebujemy. Czasem się pojawiają takie osoby, oczywiście. Ale jednak większość społeczeństwa ma ten sam problem. Problem, że nie ma nigdzie odpowiedniej osoby. Jeżeli chcesz faktycznie znaleźć osobę, która podziela twoje zainteresowania, masz o czym z nią rozmawiać, to musisz pojawiać się w miejscach, w których albo chciałbyś bywać, albo są spójne z twoimi zainteresowaniami. Tylko tyle i aż tyle. Bo jeżeli chcesz mieć podobną osobę, to ta osoba może spędzać podobnie czas. Co to znaczy? Przez cały dzień pracuje. Później może jej się nie chce wychodzić. A jeżeli wychodzi, to wychodzi gdzieś blisko domu, do parku, na siłownię. Jeżeli to jest jeszcze osoba, która ma podobne zainteresowania co ty, to ta osoba jest w społecznościach, klubach sportowych. Może chodzi do teatru. To, co ty lubisz robić. Uwielbiasz czytać książki? To idź do biblioteki, czytaj tam książki. Poznasz ludzi, którzy mają podobne zainteresowania. Albo idź do Empiku i bądź przy półce z książkami, które cię interesują. Jeśli będziesz w centrum miasta, to prędzej czy później ktoś tam wejdzie i dojdzie do tej samej półki co ty. A nuż może to będzie ciekawa osoba do rozmowy. Może wymienicie się kontaktami. Kto wie. Twoja ekspozycja na świat to klucz do sukcesu, klucz do tego, żeby być widzianym, klucz do tego, żeby w ogóle nawiązywać kontakty z innymi ludźmi.
Bo samo siedzenie w domu, sama praca i samo robienie rzeczy, których robisz, z klapkami na oczach, bo tylko idziesz tam po to, żeby robić te rzeczy, to nie sprawi, że wpadniesz na kogoś w windzie albo będziesz mieć stłuczkę jak w komediach romantycznych i nagle się w sobie zakochacie i to będzie ta wielka miłość. Musisz próbować wychodzić ze swojej strefy komfortu, siadać w miejscach publicznych i dać się zauważyć. Usiąść z książką albo chociaż usiąść na ławce i podziwiać świat. Naprawdę są ludzie, którzy wchodzą w interakcję. I jeżeli widzą drugą osobę, która wydaje się ciekawa, to bardzo często zaczynają rozmowę. I w naszych czasach to może się wydawać bardzo dziwne i możemy się czuć dziwnie, no bo nieznajomych do nas zagaduje. Ale z drugiej strony taki jest człowiek. Człowiek wchodzi w interakcję. I gdyby nie to, że mamy teraz internet i mamy social media, to tak właśnie by wyglądał cały czas kontakt z drugim człowiekiem. Ludzie jeżdżąc pociągami rozmawiali ze sobą. Teraz ludzie jeżdżą pociągami i nie rozmawiają ze sobą. Każdy jedzie i patrzy w swój telefon, swój tablet, swoją książkę. Tu nie ma już miejsca na poznanie, na zainteresowanie się drugim człowiekiem. To, co możesz zrobić, jak poznajesz drugiego człowieka, który jest dla ciebie dziwny, bo do ciebie podszedł, to, co możesz zrobić, to podejść do niego z ciekawością, z zainteresowaniem. A może on ma coś do powiedzenia? Może jest ciekawy. No jest to dziwna sytuacja, nienaturalna. Ale kurczę, to jest jednak drugi człowiek. A każdy człowiek może w jakiś sposób pokazać nam nową perspektywę, dać nam tą jedną myśl albo całą rozmowę, dzięki której nawiążemy nową relację. Dajcie znać, jakie są Wasze strategie na bycie widzianym. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!